Zadanie dziesiąte. Środek O okręgu wpisanego w trapez prostokątny ABCD znajduje się w odległości 9 i 12 od końców dużego ramienia BC tego trapezu. Oblicz długość krótszej podstawy DC. Czyli my szukamy krótszą podstawę DC, czyli tutaj jest DC, to już sobie zakreślę, czyli ten odcinek tutaj. No dobra, to co tu można zrobić, zauważyć, no to to jest okrąg wpisany w trapez. Tutaj natomiast można wyznaczyć punkty styczności. O, hop, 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 stąd tu, o. Hop, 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 tak. My wiemy o punktach styczności to, że są wypuszczone pod kątem prostym. No taka jest definicja, tak to się robi. Dobra. I tutaj nagle wyskakuje nam, można powiedzieć, deltoid z osią symetrii w dziewiątce. W takim razie, jeżeli to jest deltoid, no to dzieli, ja sobie tylko pogrubię długopis, bo coś tak słabo widać. Jeżeli to jest deltoid, to tutaj jest alfa i tutaj jest alfa, z racji tego, że te kąty są takie same, tak? Ta dziewiątka, ten odcinek OC dzieli ten duży kąt na 2, a ja sobie go oznaczę jako 1 alfa i 2 alfa, czyli mamy dwie alfy. Podobna sytuacja będzie tutaj, jeżeli wypuszczę jeszcze jedną. Jeden punkt styczności, dodatkowo można powiedzieć, że to jest jeszcze R, no bo to jest promień, wychodzi od środka do okręgu. Taka sama sytuacja jest tutaj, tylko że tym razem nazwiemy sobie betą. Tak, no bo dwunastka dzieli ten kąt na pół. My wiemy o trapezie, że suma kątów przy ramieniu jest równa 180. No to według naszych oznaczeń wynika, że mamy dwie alfy plus dwie bety jest równe 180 stopni, rzecz jasna. W takim razie, jeżeli podzielimy na 2, to wiemy, że alfa plus beta to jest 90. Tyle wiemy. Ale zobaczcie, jeżeli alfa i beta, zaznaczę sobie tym razem na niebiesko już, jeżeli alfa i beta, te kąty tu, mają razem 90, to ten też musi mieć 90. W takim razie możemy łatwo zastosować twierdzenie Pitagorasa i obliczyć nasz odcinek x, czyli BC, czyli to ramię tutaj. No to w takim razie mamy x kwadrat, to się równa 9 kwadrat, dodać 12 kwadrat. No to tutaj szybciutko wiemy, że x kwadrat to jest 81 plus 144, to nam daje 225.
To dalej jest x kwadrat. W takim razie x to się równa 15, oczywiście wy wiecie, że minus 15 i tak dalej, ale jesteśmy w trapezie, czyli odcinek musi być dodatni i tak dalej. Dobra, mamy x i to wynosi 15. W takim razie jesteśmy w stanie również, zmiana do czerwonego, dzięki tej 15 jesteśmy w stanie obliczyć r, bo zrobimy to z pola trójkąta, a ten trójkąt chodzi mi o OCB. OCB. No bo pole trójkąta OCB to jest 1 druga razy 9 razy 12, bo to jest trójkąt prostokątny, no to tutaj nam się pięknie skróci i wyjdzie nam 54. To jest szóstka, rzecz jasna. Ale to samo pole, czyli to 54 uzyskalibyśmy, gdybyśmy pomnożyli 1 drugą razy promień i razy 15. No to w takim razie nam nie pozostaje nic innego, jak to pomnożyć przez 2 piętnaste. No tutaj już wybiegam w przód, tak? No bo 15 razy 1 druga to jest 15 drugich, mnożę razy odwrotność, czyli wychodzi na to, że mam 108 po prostu piętnastych. To jest nasz R. No można by było to zrobić ładniej i to jakoś zaokrąglić i na pewno skrócić to przez 3. A 108 na 3 to jest 36, 15 na 3 to jest 5. Wyciągamy całości, no to to jest 7,1 1 piąta, czyli 7,2. W takim razie mamy nasz promień. Mamy ten nasz promień, a my szukamy tego odcinka DC. Wiemy, że tutaj jest K, tutaj też jest K. Skoro już X użyłem, no to użyję innych oznaczeń. No i my wiemy jeszcze, że tutaj odtąd dotąd jest R i tutaj jest taki sam odcinek, no to tutaj jest R, a R my już znamy, więc szukamy tylko K. No i my stwierdzenia Pitagorasa, jeżeli K jest tutaj, R znamy, no to jesteśmy w stanie sobie K obliczyć, tak? Stwierdzenia Pitagorasa, no to ja pójdę tym razem na zielono tutaj do góry, czyli mamy przeciwprostokątna to jest 9 kwadrat, to się równa 7,2, czyli nasz promień kwadrat, dodać k kwadrat, czyli nasz brakujący odcinek, no to k kwadrat to się równa 81 odjąć 51,84. W takim razie k to się równa pierwiastek z 29,16. I co ciekawe, k daje nam 5,4. W takim razie mamy k, które jest 5,4 i mamy r, które jest 7 i 2. W takim razie nasz odcinek DC jest równy 7, 2 plus 5, 4. W takim razie to jest 12,6.